Cześć, witam Was serdecznie w nieplanowanym filmie. Dzisiaj nie miał być vlog, miał być zupełnie inny film, miał być filmik stacjonarny, miało być bardzo fajne porównanie. Niestety światło tak szaleje, nie jestem w stanie nic nagrać. W salonie operator ogląda mecze, więc w salonie nagrywać nie mogę. Chciałam oczywiście nagrać filmik tutaj u nas w sypialni czy w gościnnym pokoju, ale powiem Wam, że nie ma to żadnej różnicy, bo okna są od tej samej strony i tak samo światło pada do jednej sypialni, jak i do drugiej. I w trakcie nagrywek, już w sumie prawie pod koniec, stwierdziłam, że nie, bo jak widziałam tą jakość, gdzie byłam mega prześwietlona, za chwilę byłam ciemna, bo raz chmury, raz słońce, stwierdziłam, nie, nie rzucę takiego materiału na mój kanał, bo wiem, że na pewno pojawią się komentarze, że beznadziejne nagranie, prześwietlone, za ciemne, zresztą ja też bym się na pewno denerwowała, e, dlatego sobie odpuściłam, Ca-, cały, e, cały sprzęt tutaj, wszystko leży, zaraz to ogarnę, pochowam, może jutro, nie wiem, zobaczymy jaka będzie pogoda, chyba że rano, ale ja też nie jestem jakimś e, rannym ptaszkiem, żebym się zrywała świtem.
Polska biało-czerwoni.
I powiem wam, że jestem tak, aż mi się płakać chce, bo miałam zaplanowane, że nagram dzisiaj dwa filmy stacjonarne, bo tych vlogów ostatnio było dość dużo, też nie chcę tylko, tylko bazować na vlogach.
Oj tam, oj.
I niestety pogoda mi nie pozwoliła na to, żeby nagrać. I ktoś, kto nie nagrywa, to na pewno tego nie, nie rozumie, ale we mnie się aż gotuje, że pogoda, nie ja, nic innego, tylko pogoda popsuła moje plany dzisiejsze. Dobra, trudno, tyle. Zobaczcie, jakie chmury ciemne, za chwilę będzie burza, chyba że przejdzie bokiem. Ale no, nie zapowiada się, żeby przeszła, zobaczymy. W każdym razie jeszcze się nie błyska, ale już grzmi, także deszcz pada. Operator ogląda mecz, a ja wypatruję burzy. Każdy ma jakieś zajęcie.
Widzicie ten wynik? Widzicie? Polska biało-czerwoni. Kibicujemy, tak, oglądamy mecz. Polska prowadzi jeden zero. Pierwszy mecz za nami. Pierwsze zwycięstwo, mam nadzieję, że...
Całe osiedle nas słyszało, jak strzelili gola. To, co operator wrzeszczał tutaj.
Polska!
Chryste, Panie, mówię wam.
Tak, chwila przerwy, a teraz już Formuła jeden. Także yy, dziś dzień bardzo sportowy. Oprócz tego...
Wczoraj, wczoraj od godziny trzynastej do godziny dwudziestej drugiej telewizor był zajęty.
Mistrzostwa.
Dzisiaj to samo, jeszcze plus formuła.
Tak, ale widzisz, formuła się tak wpasowała między mecze. Także, a później oglądamy Niemcy, Ukraina.
O,
Pasowałoby, żeby był remis. Najlepiej.
pochlastać się to mało.
Tak, kochanie, ty robisz rejony, a ja oglądam formułę.
Tak, bo jutro muszę ponagry-, ponagrywać to, czego nie nagrałam.
Tak, podział ról. Podział ról musi być.
Zobaczcie, jakie piękne są te goździki, które wam pokazywałam ostatnio, które dostałam od operatora.
Od serca.
I w ostatnim vlogu, tak? Bo ten vlog poszedł Wczoraj? Tak, wczoraj poszedł. Także we wczorajszym vlogu mogliście <laughs> zobaczyć, jakie piękne goździki. One się troszeczkę otworzyły, wyglądają przepięknie i naprawdę bardzo długo stoją. Tamte stały ponad tydzień. Te jasno-różowe, które Wam pokazywałam jakiś czas temu. Na pewno jest zdjęcie na Instagramie, bo wrzucałam zdjęcie na Insta. A te zobaczymy, jak będą stały, ale jak na razie wyglądają przepięknie. I w ogóle, tak, i w ogóle połączenie tych kolorów, fuksja z takim jasnym różem wygląda cudownie.
No bo to z miłości. Sam dobierałem.
A ja teraz idę podlewać storczyki, sam wybierałeś. Myślałam, że ci jakaś pani pomagała.
Słuchajcie, od czasu do czasu pod naszymi starymi filmikami pojawiają się komentarze i pytania odnośnie planowania podróży, czy to do Polski, czy to z Polski, jak to robimy, co bierzemy pod uwagę, gdzie nocujemy, gdzie warto się zatrzymać, jaką trasą jechać. Jeżeli jesteście zainteresowani takim filmikiem o planowaniu podróży, bo to jest dość długa podróż, bo w naszym przypadku to jest praktycznie dwa i pół tysiąca kilometrów, to dajcie znać w komentarzach, my chętnie opowiemy Wam, jak to wygląda z naszej strony, jak my to organizujemy, jak my to planujemy. Może to się przyda nie tylko osobom, które planują wyjazd wakacyjny samochodem do Polski, na przykład z wysp, ale na przykład komuś, kto wybiera się do innego kraju, a też czeka go jakaś długa podróż. Także myślę, że temat jest ciekawy. Jeżeli będziecie zainteresowani, to chętnie z Agą opowiemy Wam o tym, na co zwrócić uwagę i co jest ważne przy planowaniu takiej podróży.
Poza, poza tym my też jesteśmy weteranami, bo to jest już któryś rok z kolei, jak jedziemy samochodem do Polski.
Tak, my już jesteśmy weteranami naprawdę y, tyle lat y, z rzędu, ale jestem żółty teraz.
Już od kilku lat. No bo ja zaświeciłam światło.
Także jeżeli, jeżeli będzie zainteresowanie właśnie takim filmem, to nie ma problemu, możemy coś takiego dla Was nagrać. Możemy Wam opowiedzieć tak krok po kroku, od czego zacząć, co brać pod uwagę i jak planować taką długą podróż. Także czekamy na Wasze komentarze. Słuchajcie, dzisiejszy vlog chyba będzie bardzo krótki, bo sport pochłonął nas doszczętnie, to znaczy operatora. Adzi tam z dochodzącego oglądała oczywiście mecz Polski, kibicowała. Trzymała kciuki, dlatego wygraliśmy. Gdyby nie Adzi, to Polska by nie wygrała. Już się robi późno, także ja się zabieram jeszcze za montowanie filmów. Adzi jeszcze ma prasowanie.
Tak, właśnie jadę moją przyjaciółką. Słyszycie? To ona tak hamuje.
Masz, pra- masz prawo jazdy na przyjaciółkę?
Na deskę do prasowania mam.
Masz?
Ale powiem wam, że jest lekcja na dzisiaj. Muszę tutaj sobie jakoś kucnąć koło operatora.
Jaka?
Ale trochę już zapomniałam z tej lekcji, ale zaraz operator mi pomoże.
Jaka?
Oglądamy, oglądamy mecz Polski, oczywiście oglądałam, prawie, troszeczkę tak w biegu, ale oglądałam. I słuchajcie, nagle operator do mnie mówi tak: ty wiesz, że ten piłkarz jest z Dębicy?
On grał w Iglopolu?
Tak jest.
A ja mówię, tak. Ja mówię, no to lekcja na dziś jest odhaczona, bo nie wiedziałam.
No.
<laughs> Tak.
W reprezentacji gra. Tak jest.
I z Dębicy, i z Dębicy, z naszej małej Dębicy.
Tak, z Dębicy.
O, nas mnie swędzi, będziemy się kłócić z operatorem.
Tak. Nie, nie będziemy się kłócić, bo ja składam filmik i za...
Jest tak parno. Ta burza, która nadchodziła, ominęła nas, przeszła bokiem.
Przeszło bokiem.
Potem kolejna partia ciemnych chmur, ale nic się nie wydarzyło więcej. I powiem wam, że naprawdę jest tak ciepło, tak duszno, że mi jest gorąco, ja się rozpuszczam.
Ja robię zaraz za D J-a. Składam film dla was.
Tak, a ja dzisiaj sobie wszystko zrobiłam, a jutro się skupię właśnie na nagrywkach. Postaram się wstać rano i może zanim słonko tutaj przyjdzie, o ile będzie słonecznie jutro, chyba że będzie padać, to, to luzik. To nieważne, o której zacznę nagrywać, bo nie będzie mi przeszkadzać światło dzienne.
Także mam nadzieję, że ten krótki vlog bardzo wam się podobał. Jeżeli tak, to kciuk do góry oczywiście. Piszcie wasz, wasze typy, kto zdobędzie.
I wielkie brawa dla naszej reprezentacji. Pod spodem.
Piszcie, piszcie, piszcie w e, komentarzach typy, kto zostanie mistrzem Europy.
Znowu euro.
Polska. Obstawiam Polskę. Polska.
Wiecie, że on oprócz tego, że składać będzie film, to jeszcze będzie tutaj oglądał mecz, bo ja będę prasować.
Oglądał.
No niestety nie jestem w stanie mu tam w salonie towarzyszyć, bo tu mam bliżej do szafy, czy do szafy.
To znaczy poprosiłaś mi, e, poprosiłaś mnie, żebym ci towarzyszył, więc postanowiłem odpalić mecz na komputerze.
Tak. Tak, a ja tu będę jechać na mojej psiapsiłce.
Także tyle.
Koszule operatora nie były zmięte na jutro.
Dokładnie. Pozdrawiamy was i do następnego filmiku.
Pa!
Bye!
I don't wanna do anything without you. Hey girl.